Nazywam się Radosław Jędrzak. Chciałem przypomnieć rozwiązania technologiczne firmy Kingspan Izolacje, mające zastosowanie w termoizolacji zabytków. Kingspan jest obecny na całym świecie. Kingspan Izolacje to jedna z firm wchodzących w skład. Produkujemy nowoczesne, wysoko wydajne, efektywne materiały izolacyjne, piankę rezolową, zamkniętą próżnię oraz płyty z pianki PIR. Zdaję sobie sprawę z tego, że termoizolacja a ochrona zabytków to nieco przeciwstawne zagadnienia, natomiast istnieje pewne pole do działań, które z naszego punktu widzenia mogą być wykorzystywane i z korzyścią wykorzystane do termorenowacji zabytków. Jednym z przykładów, mam dwa produkty konkretnie, nie będę przedłużał. Jednym z produktów do termoizolacji zewnętrznej obiektów jest płyta z pianki rezolowej Cooltherm K5, stosowana tam, gdzie istnieje elewacja tynkowana, gdzie tynk sam w sobie nie podlega ochronie. Istnieją obiekty, które posiadają bardzo grubą warstwę 3, 4, 5 cm starego tynku, którego można zastąpić nowym tynkiem, a pod tym tynkiem, odtwarzanym tynkiem czy nowo stosowanym ukryć jeszcze samą termoizolację. Materiał posiada bardzo dobrą paroprzepuszczalność, umożliwia odprowadzanie pary wodnej na zewnątrz, znacznie lepiej niż w przypadku styropianu. Posiada bardzo dobre właściwości, jeśli chodzi o odporność na ogień, no i zdecydowanie bardzo efektywną izolacyjność. Aby uzasadnić, czy w ogóle ma sens zastosowanie 2, 3 lub 4 cm termoizolacji na starym murze, chciałem pokazać taką grafikę, gdzie mamy dwa przykłady. Do góry mur nieocieplony ze starym tynkiem i na dole z zastosowaną warstwą 3 cm ocieplenia.
Po ociepleniu uzyskujemy izolacyjność ściany na poziomie 60% lepiej niż było przed ociepleniem. Jeżeli to by były 4 cm, byłoby to 70% obniżenia współczynnika przewodzenia ciepła U. Zatem zasadność samej termoizolacji jest jak najbardziej tutaj przedmiotowa. Nie są to tylko korzyści ekonomiczne, bo oszczędzamy na nośnikach energii, ale są to także zagadnienia cieplno-wilgotnościowe i komfort wewnątrz pomieszczeń, bo zabytek, który jest nieużywany, umiera. Budynki przeznaczane są na inne funkcje, uzyskują inne funkcje. Często podstawową taką funkcją jest funkcja mieszkalna i aby utrzymać komfort cieplny wewnątrz, otrzymać go czy polepszyć, chcemy mieć, aby substancja wokół miała wyższą temperaturę. Przykłady wykresów podają na tym przykładzie podana jest temperatura rzeczywista muru i temperatura punktu rosy. Temperatura rzeczywista po wewnętrznej stronie muru w przypadku muru ocieplonego jest o 3,5 stopnia wyższa niż w przypadku muru nieocieplonego. Zadane warunki do wygenerowania tego wykresu to minus 15 stopni na zewnątrz. Dzięki temu, że ściana ma wyższą temperaturę, komfort wewnątrz pomieszczeń jest znacznie wyższy. Odległość z kolei między temperaturą punktu rosy a temperaturą rzeczywistą daje nam bezpieczeństwo pod kątem zawilgocenia. Ściana posiada wyższą temperaturę, w związku z czym niejako sama się osusza, odprowadza parę wodną na zewnątrz. Zmniejsza się zdecydowanie ryzyko zawilgoceń. W wielu przypadkach zastosowanie bardzo efektywnego materiału przekłada się na uzyskanie dodatkowej powierzchni użytkowej. Dwa przykłady balkonu i loggi, gdzie dzięki cienkiej warstwie izolacji powierzchnia ta jest nadal funkcjonalna. Zmniejsza się w konkretnym przypadku konkretnej realizacji o 6%, a nie o 13%, jak byłoby w przypadku innego materiału izolacyjnego. Balkon praktycznie stałby się nieustawny, niewiele można by tam zmieścić.
Wykończenie blendy okiennej, czy też powstawanie mostków termicznych na ościeżach okien to zagadnienia, które łatwo sobie z nimi poradzić, kiedy mamy wysokoefektywny materiał, gdzie 2-3 cm już daje dobry efekt izolacyjny. Te cienkie warstwy efektywnej izolacji mają wpływ także na dopływ światła do pomieszczeń. Nie zasłaniamy, nie tworzymy otworów strzelniczych w świetle okien. Przykłady z realizacji. Trzebnica, Dom Kultury. Była zgoda na ocieplenie tego budynku 4 centymetrami termoizolacji. Całkiem niezły współczynnik przewodzenia ciepła wyszedł w tym przypadku rzędu 0,35, czy nie pamiętam dokładnie, ale jakoś na tym poziomie. Inny obiekt, budynek garnizonu w Gdańsku. Tutaj 6 cm płyty Kooltherm K5 zostało zastosowane na całym obiekcie. Obiekt zza naszej zachodniej granicy, także 6 cm zastosowane w miejscach, gdzie poprzednio był stary tynk, usunięty stary tynk. Jeśli opcja zaizolowania budynku od zewnątrz nie wchodzi w ogóle w grę, mamy także do dyspozycji rozwiązanie z izolacją od wewnątrz. Jest to płyta zespolona z paroizolacją oraz płytą wykończeniową kartonowo-gipsową, posiadająca bardzo dobre parametry ogniowe, bardzo dobrą izolacyjność 0,021 jak poprzednio, a montaż jest bardzo prosty i oczywiście nie narusza wyglądu zewnętrznego. Dla tego typu rozwiązania oferujemy przygotowanie dla architektów dokumentacji, przygotowujemy kalkulację cieplno-wilgotnościową, aby uniknąć problemu z wilgocią wewnątrz przegrody. Dobieramy odpowiedni montaż i wykończenie, które powinno być zastosowane, a najczęściej jeszcze po wprowadzeniu do projektu sprawdzamy także dokumentację, czy nie popełniono jakichś błędów. Staramy się dbać o to, aby nie powodować na przykład mostków termicznych. Tu na termogramach mamy pokazane mostki termiczne, które eliminujemy za pomocą pewnych rozwiązań Ocieplenie od wewnątrz jest nieco bardziej skomplikowane niż od zewnątrz, w związku z tym też wymaga pewnych nakładów pracy i środków, ale da się to zrobić przy odpowiednim podejściu do tego. Widzimy tutaj metodę eliminacji mostka termicznego na ścianie działowej dochodzącej do ściany zewnętrznej. Na etapie realizacji szkolimy wykonawców, pomagamy im właściwie wykonać instalację. Tutaj przykład pokazujący mostki termiczne powstające na płycie kartonowo-gipsowej, którym także możemy zapobiec przez odpowiedni montaż. Rozwiązanie to przeszło walidację, którą wykonał pan profesor Robert Wójcik na przykładzie szkoły Liceum Ogólnokształcącego w Strzelinie, gdzie ściany zostały poddane badaniu na obecność grzybni, rozwoju grzybni powodowanej wzrostem wilgoci za zainstalowanymi płytami. Wynik potwierdził, że jest to jak najbardziej skuteczne rozwiązanie. Nigdzie w zasadzie nie było takiego ryzyka rozwoju pleśni czy grzybów na tym budynku pod zainstalowanymi płytami Kooltherm K17. Przykład z realizacji na Wyspie Słodowej we Wrocławiu, Concordia Design, gdzie część budynku jest zastana i ocieplona od wewnątrz, część została dobudowana, uzyskano bardzo, bardzo efektowny obiekt. Szacuje się, że ponad 40% nieruchomości mieszkalnych w Polsce jest nieocieplonych lub izolacja termiczna jest wykonana źle. Ponad połowa wszystkich kotłów na paliwo stałe to kotły pozaklasowe lub poniżej klasy trzeciej. Corocznie do 46 tysięcy przedwczesnych zgonów wynika w Polsce z wieloletniego wdychania pyłu zawieszonego PM2,5. W 2024 roku obowiązkowa wymiana pieców najniższej klasy w 11 województwach wymusi instalację systemów zasilanych droższymi nośnikami energii. Kompleksowa termomodernizacja obniża około 70% koszty ogrzewania i znacznie obniża jego emisyjność. Renowacja starej kamienicy w celu obniżenia kosztów utrzymania przyszłego hotelu czy apartamentu z całą pewnością wymaga termomodernizacji. A poprawa termiki budynków zabytkowych przy użyciu nowoczesnych technologii nie ingeruje w cenne elementy architektury. Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam do stoiska, jeżeli chcą Państwo.